Rozmowa dnia w Radiu Wrocław.
Filip Marczyński, dzień dobry jeszcze raz. W studio doktor Paweł Preś, astronom, Uniwersytet Wrocławski. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Czy pan również, tak jak bardzo wielu wczoraj, czytał portal X wieczorem i zastanawiał się, czy kłótnia Elona Muska z Donaldem Trumpem spowoduje to, że doktor Sławosz nie poleci w kosmos? Był pan tym podekscytowany?
Ja akurat Xa nie czytam.
A,
Akurat Xa, Xa nie. Natomiast to rzeczywiście kłótnia jest dość yy, zabawna. Yy, na pewno, na pewno start, start będzie i raczej, jak to się mówi, tak zwane względy bezpieczeństwa potencjalnie mogą to prze, przenieść, prze, przełożyć i tak dalej, bo y, to jest dość spe- specyficzne, to jest tak naprawdę lot komercyjny.
przełożyć jakoś, tak?
On jest wykupiony y, przez E S A w, y, w SpaceX, także to nie jest zależne od politycznych historii.
No właśnie. Czyli, bo krótko mówiąc, Elon Musk jakby odwołał ten lot, to zrobiłby na złość głównie sobie, bo prawdopodobnie nie zarobiłby, a nie Trumpowi.
To byłoby tak, to byłoby przeciwko, przeciwko jego własnym interesom.
No, biorąc pod uwagę jego aktywność z ostatnich miesięcy, to wcale nie wykluczałbym takiej decyzji ze strony Elona Muska. Wystarczy popatrzeć na wykres akcyjny Tesli i można mieć wątpliwości.
Tak, zgadzam się, zgadzam się. Różne, różne rzeczy, ale myślę, że, że szczególnie teraz za, zależy mu na tym, żeby realizować pewne kontrakty.
Najprawdopodobniej, biorąc pod uwagę ten wykres właśnie, ale uspokoję Państwa, przed chwilą już to mówiłem, podobno tam idzie ku lepszemu w stosunkach obu tych potężnych mężczyzn i ma się nawet jakaś pojednawcza rozmowa telefoniczna odbyć, <laughs> także, także zostawmy to, bo przecież zaprosiłem do studia astronoma, a nie komentatora wydarzeń politycznych, prawda?
<laughs> Zosta- tak.
Więc takie moje pierwsze pytanie, czy te loty w kosmos ludzkie to jest bardziej w tej chwili element jakiegoś show, czy one rzeczywiście mają znaczenie dla nauki? Bo przecież astronomowie potrafią z Ziemi za pomocą radioteleskopów stwierdzić, z czego zbudowane jest jakieś ciało niebieskie oddalone o miliony lat świetlnych. No to po co tam jeszcze latać?
No, pewne, pewne narzędzia mamy. To nie znaczy, że to są takie narzędzia, yy, które potrafią cokolwiek zrobić, prawda? Wszystko. Natomiast loty w tej chwili głównie są zwią- związane z pewnym rozwojem nowych technologii i to jest oczywiście zawsze, tam się prze, przeprowadza eksperymenty.
Mhm.
One są z reguły jednak mimo wszystko na dużo mniejszą skalę niż, niż na Ziemi, w, w, tam, tam na stacji kosmicznej. Natomiast stacja, powiedziałbym, że głównie, głównie funkcjonuje moim zdaniem jako, jako takie laboratorium y, warunków, w których, w których sprawdza się funkcjonowanie ludzi, że to jest główny cel, bo gdzieś tam w przyszłości, ja wcale nie wiem jak, jak szybko, ale można się spodziewać, że ta nasza obecność poza at- atmosferą yy, no, stanie się bardziej trwała. W takim sensie, że naprawdę będzie na przykład regularnie latać na przykład na bazę księ- księżycową, a może tak jak to Elon Musk cały czas kłapie jęzorem, ale my doskonale wiemy, że on, że on ściemnia, że już za rok polecimy na Marsa, prawda? No absolutnie nie polecimy.
No i przecież cała ta jego pantomima z flagą, którą wbijał, co prawda w scenę gdzieś w Stanach Zjednoczonych, ale miała symbolizować wbijanie flagi w glebę Marsa.
Tak. Oczywiście to jest, to jest, to jest, to jest działanie na, na wyobraźnię i, i ja mu tego nie bronię, tylko że wszystkie te rozmowy, że już za rok polecimy, to, to jest absolutna ściema. To, to, to po prostu absolutnie tego nie, nie jesteśmy w stanie tego zrobić w tej, w tej chwili.
No. Czyli wracając do tego, co pan powiedział, panie doktorze, chodzi o to, że tak naprawdę poddawani eksperymentom są głównie ci ludzie, którzy tam przebywają, tak?
W dużej mierze tak. Spora część różnego rodzaju eksperymentów, które tam, znaczy powiedzmy sobie badań, może nie eksperymentów, badań, które, które tam się robi, to jest, to są, to są badania nad, nad właśnie dobrostanem samych astronautów.
Badań raczej, tak.
No i z tych kilkunastu eksperymentów, które, które są za, zaplanowane w związku z lotem pana Sła, Sławosza, to też są eksperymenty związane po prostu z jego własnym fu- funkcjonowaniem. Tam część po prostu to są, to jest patrzenie na to, jak on się zachowuje, jaki, jaką on ma ekspresję, jak on reaguje na, na stan nieważkości, jak jego ciała, ciało re, reaguje. Tam jest na przykład badanie mikrobiomu jelitowego za, za, zaplanowane.
Mhm.
To są bardzo, bardzo ciekawe rzeczy. Część jest też takich zupełnie podstawowych. To są pewne, to są pewne powiedzmy sobie takie nowinki tech, technologiczne, które dobrze byłoby też przetestować w innym miejscu i sprawdzić, czy one akurat powiedzmy w warunkach stacji kosmicznej rzeczywiście dają i interesujące efekty i czy, i, i czy one się nadają do wprowadzenia w przyszłości, prawda?
Czyli krótko mówiąc, można powiedzieć, że z ciał tych astronautów pobiera się to i owo, rozumiem, i bada się, czy, czy na Ziemi na przykład to, to coś tam, krew, różne rzeczy można pobierać.
Dosłownie tak. Tak. Tak, tak. Różne, różne <laughs> rzeczy można po, pobierać.
Czy to jest inne na Ziemi, czy inne po pobycie tam, tak?
Tak. Ba, ba, bardzo często jest tak, że dokładnie pobiera się próbki przed lotem, w trakcie lotu, po powrocie i to wszystko się porównuje.
Aha.
To wszystko się porównuje, jak, y, jakie są, są zmiany, y, co się dzieje, no bo jedna sprawa to jest oczywiście wystawienie na efekt nieważkości, ale druga bardzo, bardzo istotna to jest to, że my, że my jako astronauci wystawiamy się na znacznie wyższy poziom promieniowania kosmicznego. Tutaj na powierzchni jesteśmy wyraźnie chronieni przez naszą atmosferę. Trochę tego promieniowania dociera, ale w momencie, kiedy wychodzimy poza atmosferę, to to skacze tak kilkadziesiąt razy w górę.
A już wiemy, czy ono jest szkodliwe, czy nie, tak krótko mówiąc?
Jest, no jest.
Jest, tak?
Ogólnie rzecz biorąc jest szko- szkodliwe. I oczywiście dla nas jest bardzo interesujące, w jaki sposób my się przed tym bronimy, tudzież jak można się w odpowiednie leki wy, wy, wyposażyć, żeby się przed tym bronić, prawda? Również same leki podlegają działaniu tego pro, promieniowania i też jest jeden z takich z takich ek- eksperymentów, które tam mają być przez pana Sławosza y, y, nadzorowane, to to jest właśnie badanie stabilności samych leków. Y, y, ja, jak długo, jak długo one są stabilne?
Czy leki leczą, tak? Trochę? Czy...
Bo my wiemy, że one zawsze z biegiem czasu y, przetwarzają się i przestają być.
No mamy datę ważności, prawda?
Tak. Mamy coś takiego jak, jak datę ważności. W tych warunkach y, wyraźnie wyższego promieniowania kosmicznego trzeba się zastanowić, jak na przykład te leki, dajmy na to, opakować. Tudzież same, same kapsułki, z czego, z czego trzeba zrobić na przykład brzegi tych, tych kapsułek, żeby one jak najdłużej zachowywały swoje własności. To w przypadku oczywiście lotów na stację nie jest takie straszne, bo te, bo te loty i tam dowóz różnych rzeczy się odbywają w miarę często, no ale już sobie możemy wy, wyobrazić, że jak weźmiemy na przykład, nie wiem, taką wizję y, y, trwałej stacji na Księżycu, to już tak tam często się nie będzie latać. To tam się będzie latać, owszem, powiedzmy sobie raz na kilka miesięcy, no ale to musimy sprawdzić, czy na przykład leki, które tam weźmiemy, to one te kilka miesięcy w tamtych warunkach przetrzymają, prawda? I czy się nic złego nie stanie z nimi.
Apteki nie ma, to prawda, więc
Na miejscu tak, wszystko <laughs> trzeba przywieźć samemu, nikt nam nic nie sprzeda na miejscu.
trzeba przywieźć. Ale doktor Sławosz Uznański-Wiśniewski ma przeprowadzić też trzynaście eksperymentów, których, które nie będą dotyczyły jego samego, medycyna, biologia, biotechnologia i nauki inżynierskie. Mówił pan przed chwilą o kołysce Newtona. To bardzo ciekawe. Na czym ma polegać ten eksperyment i co to w ogóle jest?
To jest bardzo... Tak, tak, tak. Jest takie, jest takie znane, znane takie, taki, taki instrument pokazowy, który się nazywa kołyską Newtona. Państwo na pewno to już gdzieś, gdzieś widzieli. To jest kilka kulek, które wiszą równolegle, dotykają się i jak się jedną taką kulkę odchyli i puści, to się okazuje, że odskakuje dokładnie po, po uderzeniu odskakuje ta ostatnia kulka, kulka z drugiej strony. Tam jest zasada zachowania pędu i tak dalej, i tak dalej. Więc to wszystko ładnie działa w klasycznych warunkach ciążenia, które tutaj mamy na powierzchni Ziemi. I w momencie, kiedy my le- lecimy tym lotem swobodnym wokół, wokół Ziemi, no tam ciążenia nie ma. I to jest, yy, wielu ludzi się tak za, zastanawiało, no to w tym, w tym momencie zasadniczo ta kołyska nie powinna działać. Ale może sprawdźmy, prawda? I to jest
Ale chce pan powiedzieć, panie doktorze, że przez ile my tam latamy już w ten kosmos, sześćdziesiąt lat czy więcej, i przez ten czas nikt nie wpadł na to, żeby to wywieźć tam i zobaczyć?
tak. Nikt. Były głosy, były głosy na ten temat, że byłoby ciekawe sprawdzić, jak ten układ, bo to już jest złożony układ mechaniczny. Więc na pierwszy rzut oka możemy sobie stwierdzić, to na pewno nie powinno działać. Natomiast to jest złożony układ mechaniczny i, i tam mogą się pojawić różne dziwne zachowania. I nawet już na, w trakcie lotów myśmy odkryli pewne, pewne dziwne zachowania fizyczne. Jest taki bardzo, bardzo piękny efekt kiedyś absolutnie przy, przypadkowo właśnie na jednej ze, ze stacji kosmicznych. Nie pamiętam, czy to był jeszcze Mir, czy już I S S. O, odkryty, jak się pewne śruby wykręca i wprawi je w ruch, to one, to one zaskakująco, zu, zupełnie nagle potrafią odwrócić y, swoją orientację, po jakimś czasie znowu odwrócić. I ludzie się zastanawiają do tej pory, jak to się dzieje, y, jak, jak tam ta nasza fizyka kla, klasyczna y, gra, że taki efekt powstaje, bo ja, ja bym się w życiu tego nie domyślił, jakbym tego nie zobaczył, to bym wręcz nie uwierzył. No to trzeba, trzeba, trzeba zobaczyć. No nikt tego, tego wcześniej nie, nie sprawdzał. Tu Państwu dodam, że to jest bardzo, bardzo taki ciekawy, prosty projekt. On został wy, wymyślony przez polskich, yy, znaczy za, zaproponowany przez polskich nauczycieli, a samą kołyskę wykonali uczniowie jednej ze szkół w Gniewie. Mam nadzieję, że Państwo wiedzą, gdzie jest Gniew. Yy, to jest takie malutkie miasteczko nad Wisłą w województwie pomorskim, więc to jest to dość specyficzna rzecz. Ja myślę, że szczególnie dla tych dzieciaków, które naprawdę tą kołyskę wykonały, to to jest bardzo emocjonująca sprawa.
Chcę zapytać, czy to dla nas nie jest emocjonująca sprawa, bo tak, nikt tego nigdy nie robił i nagle doktor Sławosz leci w kosmos z kołyską Newtona, puka tą pierwszą kulką, a to zaczyna działać. I co, my jesteśmy wtedy w sytuacji takiej, że cała <laughs> nasza fizyka i wszystkie ustalenia są podważone, bo oto kołyska Newtona działa?
Ona będzie działać, ale jestem przekonany, oczywiście ja bazuję na, na, na moim doświadczeniu fizycznym, że będzie działać inaczej.
Aha.
Że będzie działać inaczej, że nie będzie się tak zachowywać jak tutaj na, na Ziemi. To jest, tam, tam będziemy mieć jakieś e, e, efekty złożone przekazywania zarówno moment, momentu pędu, jak i samego pędu, bo tam efekty cie, cie, efektów ciężkości po prostu nie ma, więc tam takiego, takiego klasycznego efektu wahadła, że wahadło po prostu będzie się bujać, to tego, tego na pewno nie będzie.
Pyk, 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 pyk. Aha.
Natomiast no to trzeba po prostu sprawdzić. To jest troszeczkę taka zabawka, bo to nie jest w tej kategorii tych poważnych eks, eksperymentów, tylko takich eksperymentów de, demonstracyjnych. Innym takim bardzo fajnym jest tak zwana fontanna, o matko jedyna, wy, wyleciało fontanna kulkowa, o.
Mhm.
Też coś, co na Ziemi bardzo pięknie działa. Jest taki, taki bardzo, bardzo za, zabawny efekt, jeżeli mamy na przykład linę albo, albo taką linę z kulek, prawda?
Mhm.
I próbujemy to wyrzucić z pojemnika, tak żeby to spadło, to w tym momencie dokładnie wychodzi samo.
I to tak samo wychodzi jak wąż, tak?
Jest efekt właśnie takiej fontanny, że z samego po pojemnika te kulki jakby wystrzeliwują w górę, aby, aby potem spaść.
Mhm.
No i znowu też, też, tak, też jest pla, planowany taki, taki eksperyment, żeby sprawdzić, czy ta fontanna kulkowa z kolei w warunkach nieważkości będzie działać.
A chyba nie, bo przecież nic się nie przyciągnie do podłogi, nie?
Oczywiście sama z siebie tak. Natomiast trza, tam trzeba będzie yy, przy, przyłożyć jakąś siłę, żeby coś ciągnęło i czy będzie mieć ten sam taki efekt właśnie, y, y, efekt wyciągania w, y, y, na zewnątrz.
Aha.
Oczywiście ja dosłownie nie jestem Państwu w stanie powiedzieć, jak to się powinno zachowywać. Po prostu trzeba zrobić próbę. Być może absolutnie nie działa. Absolutnie po prostu
Słyszałem, że doktor Sławosz bierze jakiś telefon ze sobą i będziecie próbowali się do niego dodzwonić, tak?
jest, to nawet nie to, że on ma te telefon, ale istnieje już od wielu lat taka, taka seria eduka- takich wydarzeń edukacyjnych. One się nazywają ARIS i to, to jest po prostu łączenie telefoniczne ze stacją kos- kosmiczną. I tam, tam jest kilka wersji yy, pod, pod względem technologicznym, ale Polska Agencja Kosmiczna y, y, za, zawiaduje zorganizowaniem aż czterech takich y, wydarzeń w Polsce. Y, tak zwane wideokonferencje będą w Warszawie i w Łodzi. Natomiast we Wrocławiu i w Rzeszowie będziemy mieć takie łączenie y, czysto telefoniczne. No i to jest oczywiście skierowane przede wszystkim do y, dzieci, do uczniów, prawda?
Mhm.
I uczniowie to strasznie przeżywają. Ja już słyszałem o tym, jak, jak oni są, Biedni są, kiedy, kiedy mają rozmawiać z prawdziwym astronautą na prawdziwej stacji kosmicznej. No ale, ale taki event też, też będzie, be, będzie u nas. To jest y, y, najprawdopodobniej, bo tutaj wszystko za, zależy od tam konkretnych dat startu i tak dalej, i tak dalej, ale na razie optujemy, optujemy na osiemnastego czerwca i to będzie na, na Uniwersytecie Wro-, Wrocławskim taka, taka impreza. Zapraszamy, aczkolwiek od razu Państwu po-, powiem, że to jest impreza zamknięta, tam trzeba się dostać.
Mhm.
Także, ale radio absolutnie za-, zapraszamy.
Bardzo dziękuję, właśnie.
Tak.
Bardzo dziękuję. Radio Wrocław na pewno tam będzie i porozmawiamy z astronautą naszym. Doktor Paweł Preś, astronom Uniwersytet Wrocławski i te wszystkie szalenie ciekawe rzeczy Państwu przybliżał. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa dnia w Radiu Wrocław.